Hej, witajcie, ja jestem Dagon, a w dzisiejszym odcinku gramy sobie w Jailbreaka. Dzisiaj pozbieramy sobie na nowe auto za milion, bo jeśli nie wiecie, w Jailbreaku w następnej aktualizacji dodadzą nowe auto, które będzie kosztować milion, a ja mam tylko czterysta trzydzieści sześć tysięcy. Więc jeszcze trochę trzeba pozbierać i pozbieramy i pozbieram na dzisiejszym odcinku. Jeśli oczywiście chcecie ym, mnie w tym wspomóc, możecie wysłać skrzynkę. Jak to się robi? Klikacie tutaj, dajecie na tą skrzynkę albo na którąkolwiek gift, tu wpisujecie nick i musi wam się wyświetlić mój awatar. Nie taki, ale taki. Jeśli wam się wyświetli takie coś, klikacie gift i wysyłacie skrzynkę. Jeśli oczywiście nie chcecie albo nie macie kasy w Jailbreaku, to nie musicie, to jest dobrowolne. Dobra, więc zaczynamy sobie zarabiać na to autko. O, auto będzie za jeden milion i będzie o tam, gdzie są te wszystkie auta i helikoptery za milion. Jak, znaczy, tak, yy, tam jest Volt Bike, Monster Tra-, Truck i tak dalej. I ja, i ono będzie chyba tutaj. To po prostu będzie powiększone i autko będzie tu. A, bo ja Voltbike'a i Monstera nie mam, ale będzie na pewno odcinek, jak kupuję to auto, Monstera i Voltbike'a. Ja bi-, ja biorę sobie helikopter i lecimy. Przydałaby się karta policjantów. No trochę jest, sprawdzę jeszcze tajną ba-, tajną, w sensie tą za level bazę. Albo w sumie może na jakiegoś natrafimy, albo ktoś nam otworzy kartę, bo ja jestem dzisiaj na publicznym serwerze. Nie chciało mi się sz-, szukać takiego, gdzie jest mało osób na odcinek akurat, więc... Ale i tak tu jakoś więcej można zarobić, y, biorąc pod uwagę muzeum, bo z muzeum z dużą torbą można sobie dużo zarobić. Ja, ja w muzykę wyło-, wyciszę. U, tu jest to... E, ja chyba wam nie mówiłem, ale tu jest U F O. Nie mam pojęcia, co to był za dźwięk. Muzykę miałem wyłączoną. Nie wiem. Zamknięte, kurde. Czy to... To jest policjant? To jest policjant. Dasz kartę? E, spacją, spacją nie mogę wyjść.
No nie, no nie, no kurde. Wszystko wina mojego internetu. A dzisiaj jest jeden film, bo jest kolejny dzień. No. Panie policjancie, dasz mi? O właśnie, jeśli nie znacie tego buga, więc jak ktoś was zamknie, to zmieniacie team na y, prisonerów, szybko idziecie na jakąś ławkę i się tu i, zamia- i nie teleportuje was wtedy do celi. Dasz kartę? Dasz? Please. Daj kartę. Bank jest otwarty, daj kartę. Chyba nie da. Nie, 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 mnie nie złapiesz tak łatwo. Chodź, dam ci kasę. Z banku dostanę więcej. A on to zabrał. No nie, no. To sobie wyjdę tak. O nie, kiedyś umiałem. Teraz mam mało życia i nie mogę. Widzę, że tam kogoś już złapał. Hmm, halo. Czemu tego nie mogę otworzyć? Dobra. Byleby mnie nie gonił. Dobra, ja idę tutaj i uciekam. Ciach. Szkoda, że kurde... Nie, raczej ktoś na ser... Nie, musi mieć ktoś na serwerze kartę, skoro słyszę, że rabują bank. Trochę to jest głośno, więc mam trochę ciszej Robloxa. Dobra, go. Jak ja dawno jakimkolwiek Bugatti nie jeździłem. Znaczy Łyżwatti. <laughs> Au, walnąłem. Zwykle to ja jeżdżę roadsterem, bo no strasznie szybko się rozpędza, co do ucieczki jest no idealne. Czy możecie wyjść z banku teraz? Nie. Dobra, czekaj. Wow. Bum, bum, bum. Dobra, jestem tu. Hop. Ja sobie muszę wziąć tam jakieś powiadomienia. Wezmę sobie oczywiście jakiekolwiek broń, bo ja zawsze lubię mieć coś w ekwipunku, bo naprawdę, nie wiem, zawsze wolę mieć uporządkowany ekwipunek i wszystko na swoim miejscu, no jak na przykład teraz. Znaczy normalnie to mam jeszcze tu coś, ale no. On ma kartę, on ma kartę, on ma kartę, on ma kartę, proszę, nie, on ma kartę. On ma kartę! To jest ten bank, to jest najłatwiejszy chyba.
Kurde, lotni nie mam. Wiem, że to się otwiera, ale wolę drugi raz. Ciekawe, czy to coś zrobi. Au. Nie mam pączka. Się otwiera? Dobra, otw- trzy, dwa, jeden, już. Dobra, i będzie cztery i pół tysiąca. Ja oczywiście będę między odcinkami też zbierał, bo bardzo chciałbym pokazać jak, yy, pokazać, <laughs> nagrać, jak kupuję to auto, bo no, jeśli na przykład ktoś nie, nie będzie miał kasy albo nie gra w Jailbreaka tak dużo, to będzie mógł sobie u mnie zobaczyć, jak je kupuję i je testuję. I jego szybkość też jakoś spróbuję przetestować. Nie wiem jak, możliwe, że nagram odcinek z Olnixem, gdzie właśnie będziemy testować to versus inne auta. Ja za chwilę mam cztery i pół tysiąca, policja weszła do budynku. Świetnie. Gdzie ta policja? Chcę tędy wyjdę. Nie wiem, nie widzę żadnego policjanta. Nie, na mapie widzę. To nie jest w budynku. Halo. I osiemnasty level. I nie patrzcie się na to, że... Karta. Mam kartę. Dobra. Um, tego auta nie wezmę. Tu jest mój Chiron, ale wezmę sobie Roadstera. Siup! W drzewo walnąłem. Tutaj jubilera. A nie, nie potrzebuję karty. Hmm, czy muzeum jest otwarte? Czy tam ktokolwiek jest? Nie mam Voltbike'a, żeby tam się trochę jakkolwiek szybciej dostać, niestety. Nie no, chyba raczej nie ma. To może być otwarte. Hmm. Wiem. Gas station. Stacja Zasimo. Pojadę. Ciut. Tu się tędy jedzie. Tu się niech rozpędzi Roadster. On to jest... Tak, to jest najszybciej rozpędzające się auto w grze. I też najbardziej fidget spinnerowe. Hop. Ciach.
Wow. Tutaj sobie wezmę od Asimo trochę kaski. Ile ja już zarobiłem? Mam trzysta, nie, czterysta trzydzieści dziewięć tysięcy. Więc ja to robuję. Dobra, szybko, szybko. Wow. Jeśli nie wiecie, o co robi pick-up na nitrze, to wam pokażę, bo aktualnie mam sto siedemdziesiąt trzy nitra. Lecimy w kosmos! Jeśli ktoś ma trochę nitra, może tym się pobawić. No jak ja. Ja teraz jestem aktualnie w kosmosie. Teraz jestem aktualnie w kosmosie, no. E. Czemu umarłem? No nie. Dobra, umarłem. Ja też między odcinkami będę zbierał, więc... No nie. To by, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, no i cześć. I ja oczywiście będę między odcinkami zbierał. Pa.